Witajcie moi drodzy na kanale. Zapraszam do subskrypcji oczywiście. Moi drodzy, pewnie każdy by chciał w lesie znaleźć taki piękny okaz borowika szlachetnego Made in Poland. Więc moi drodzy, zachęcam Was do podróży, do wyprawy do lasu. Oczywiście zaczniecie tą podróż od wykonania pierwszego kroku, prawda? Więc kochani, żeby znaleźć taki grzyb, trzeba go szukać, trzeba się wybrać w pewnego rodzaju podróż i szukać, być uważnym, skoncentrowanym, prawda? Więc moi drodzy, tak też jest z Bogiem. Bóg pragnie, abyśmy Go szukali. Bóg pragnie, abyśmy szukali najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a daje nam później obietnicę, że wszystko inne będzie nam do życia dodane. Więc moi drodzy, czy jesteście ludźmi, którzy z całego serca, z całej duszy, z całej myśli, ze wszystkich sił swoich poznają Chrystusa Jezusa, żyją w Nim, trwają w Nim, żyją Jego życiem, aby zradzać w swoim życiu takie owoce, które są wynikiem manifestacji Słowa Bożego, manifestacji natury Boga w życiu człowieka?